Ręce podniesione na władzę, ta władza odrąbie i każdy ma takiego Cyrankiewicza, na jakiego sobie zasłużył. My mamy pana Trelę.
A ja pamiętam takiego chyba już nieżyjącego posła z tej samej partii, co pan Trela, który kiedyś zasłynął takim SMS-em, posła czy senatora, byłego DJ-a, który zasłynął takim SMS-em, który miał puentę: chwała nam i naszym kolegom. I tu powiem tak, żeby algorytm nie oszalał, wuje precz. Może to jest agent Kaczyńskiego.
Po pierwsze... <laughs>
Zwróćcie Państwo uwagę na tę obietnicę, jaką Donald Tusk złożył dyskretnie, że nie będzie żadnej naprawy Rzeczpospolitej. Nie będzie, zanim nie będzie rozliczeń.
Ale tam jest jeszcze...
Nic nie poprawimy, nie będzie się wam lepiej żyło, nie będzie tam sprawa cen energii rozwiązana, nie wymówimy żadnych ETS-ów, nie, w ogóle nic nie zrobimy ze służbą zdrowia, z tym wszystkim. Najważniejsze, najpilniejsze są rozliczenia. Dopóki nie będzie rozliczenia.
Ale bo to jest związane z drugą częścią tego tweeta, gdzie Donald Tusk wprost zapowiedział, że ludzie wam nie przebaczą i tak dalej. To jest zawoalowane co? Jak my będziemy dojeżdżać tych pisiorów, ich męczyć, to oni się pozbierają i jak oni wygrają, to Donald Tusk stara się za wszelką cenę przekonać nie tylko swoich ludzi z Platformy, ale też koalicjantów, że nie tylko on zaszedł tak daleko, że już się nie może cofnąć, ale że wszyscy, to często robią tacy ludzie.
No to wam, że takich wciągnął, no.
To często robią tacy ludzie, tak? To jest no logika gangu, tak?
Taka logika gangu, no.
Słuchajcie, nie tylko ja pójdę siedzieć, jak mnie złapią, ale wy wszyscy, więc wy wszyscy musicie być takimi kiziorami jak ja.
Oczywiście, wszyscy są umęczeni. Nie.
I to jest...
To już 3 miesiące po początku władzy, gdzie, przypomnę, zaczął z przytupem od rozwalenia telewizji, od tamtych wszystkich bezprawnych, rozmaitych działań, aresztowania Wąsika i Kamińskiego. Na krótko, bo trzeba ich było wypuścić, tam wejścia do Pałacu Prezydenckiego na siłę, zastawiania prezydentowi autobusem bramy pałacu. Jeszcze nie wiem, czy ktoś jeszcze to wszystko pamięta. To potem wszystkim była taka narada w Platformie, z którą relacjonowało nie żadne medium prawicowe, tylko szpringerowski Onet. I oni tam zacytowali, że Tusk tam właśnie mówił, jak PiS wróci do władzy, jak pozwolicie, że PiS wrócił do władzy, to wszyscy na tej sali pójdą siedzieć. Z tym, że sam siebie chyba nie miał na myśli, bo on liczy na to, że on ucieknie. I może tak, on ucieknie, a Korneluki, Bodnary czy ta pani sędzia, to oni tutaj zostaną, więc...
A może jeszcze inną rzecz zrobić? Ale jest jeszcze inna możliwość. Są takie historie znane w Polsce, jedna nawet bardzo, kiedy ten były szef całej organizacji zaczyna sypać całą resztę i żyje sobie w luksusie, a cała reszta idzie do kicia. I być może to jest, no ja jestem z was najsprytniejszy, ja najlepiej kumam to wszystko, ja najszybciej ich ogram, ja najszybciej jakby coś, najchętniej ze mną pójdą na współpracę, a ja was wszystkich tak zakapuję, że będziecie siedzieć.
W tym towarzystwie by mnie nie zdziwiło. Ale w każdym razie przynajmniej jednego koalicjanta Donald Tusk przekonał, bo ja mam taką zasadę.
Wśród, że tak powiem, w obozie umownym, obozie przeciwnym nie należy śledzić tych mądrzejszych, tylko właśnie tych takich inteligentnych inaczej.
To teraz już chcesz sięgnąć samego dna, że tak powiem.
Nie, no
Pogłębiarka.
sięgnę polityka, który uczestnicząc w tej komisji pegasusowej już wielokrotnie wykazał się, że jest bardzo mądry, w związku z czym mówi otwartym tekstem to, co inni sobie szepczą po kątach. I tak właśnie walnął otwartym tekstem, myślę o niejakim panu Treli. Rozliczenia tam muszą dotyczyć wszystkiego, złodziejstwa, podsłuchiwania Pegasusem, kasy dla pana Rydzyka.
Pana Rydzyka, no to wiadomo.
To takie typowe lewicowe chamstwo, czy zniszczonego wieńca,
Żadnego bicia obywateli.
czyli złodziejstwa RARS, Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, podsłuchiwanie Pegasusem i to gdzieś tam jest nawet zniszczony wieniec, jakiś krzole i bicie obywateli.
Ale to
To jest dla pana Treli.
jest bardzo ciekawe.
Jeżeli ktoś się obraził, jak powiedziałem, że on nie jest specjalnie mądry, ale ta puenta, możemy jeszcze, przepraszam, bo zniknęło, jeszcze raz, bo puenta jest zaje fajna, jak to mówią niektórzy, czyli tu są tylko dwie drogi.
Jeszcze raz poprosimy tego tweeta, bo on jest przepiękny.
Albo my ich, albo oni nas.
Czas to zrozumieć.
Czas to zrozumieć. No brawo, po prostu właśnie to chciałem usłyszeć, towarzyszu. To właśnie otwartym tekstem, że tutaj nie chodzi o nic. Każde może, gdyby się udało wykryć jakieś rzeczywiste złodziejstwa, na te złodziejstwa Funduszu Sprawiedliwości, za które pan Romanowski ma być aresztowany, to przypomnę, i tam 25 lat więzienia go straszą, to jest to, że wozy strażackie kupowano dla ochotniczych straży pożarnych, po których teraz jeździ Trzaskowski i udaje, że to on te wozy kupował. Prawda, że jakieś tam inne rzeczy kupuje. Nikt nic na razie nie ma zarzutu. Nawet nikt nie ma zarzutu, że wziął coś do kieszeni. Zarzut jest taki, że ksiądz Olszewski miał w ramach tego ośrodka dla pomocy dla ofiar przestępstw, tam miało być jakieś studio telewizyjne. On twierdzi, że to nie do końca tak było, ale prokuratura twierdzi, no nawet jeżeli miało tam być studio telewizyjne, to co to za przestępstwo? I tutaj opowieści wszystkie, no jak się nie uda znaleźć złodziejstwa, to nawet wieniec wystarczy, czy to właśnie rzekome pobicie, ręce
Ręce podniesione na władzę, ta władza odrąbie i każdy ma takiego Cyrankiewicza, na jakiego sobie zasłużył. My mamy pana Trelę.
A ja pamiętam takiego chyba już nieżyjącego posła z tej samej partii, co pan Trela, który kiedyś zasłynął takim SMS-em, posła czy senatora, byłego DJ-a, który zasłynął takim SMS-em, który miał puentę: chwała nam i naszym kolegom, I tu powiem tak, żeby algorytm nie oszalał, wuje precz.
Precz, a to oczywiście.
Pamiętam? No to jest ta tradycja, no.
Ale to chodziło o środowisko, ale to było dużo bystrzejsze środowisko od pana Treli, szczerze mówiąc, bo to chodziło o ordynacką, z tego co pamiętam, jeśli się nie mylę.
Jeden, że tak powiem, dalej po internetowemu wuj, no, <laughs> czy ordynacka, SLD, czy jakaś inna, ale ten...
To a pan Trela to chyba...
Chwała nam i naszym kolegom, wuje albo my, albo ci wuje. Wuje precz, prawda? My, nasze tutaj, no to nawet się to doczekało takiej naukowej, politologicznej nazwy nasizm. I to jest właśnie ta ideologia, którą wyznaje pan. Albo oni nas, albo my ich. No koniec, to tam wuj, tam nie chodzi o żadne Pegasusy, czy inną praworządność, czy jakąś demokrację.
No to tak kiedyś TKM
Przecież nawet sędzia Tuleja, przepraszam, muszę to powiedzieć, sędzia Tuleja, no naprawdę chyba ostatni człowiek, którego można podejrzewać o sympatie pisowskie, tak?
wieczny...
Jakiś czas temu był w TOK FM-ie i to było chyba jego ostatni występ publiczny, bo potem go natychmiast przestali zapraszać. Powiedział, że aresztowanie Michała Marcina, zawsze mylę imiona, Romanowskiego, nie ma sensu. I że to jest pic, bzdura, że to jest głupota, że to jest ewidentnie po prostu zemsta, żeby człowiek, tak samo jak z tym wieńcem, żeby Kaczyńskiemu jakoś na buty napluć po prostu, albo cokolwiek, żeby zrobić, żeby pokazać, że to my ich, a nie oni nas. No.
No więc to jest błąd, który ćwiczyły i trochę PiS to ćwiczył, ale Donald Tusk już kilkakrotnie, że w pewnym momencie ta metoda, że kto nie z nami, ten przeciwko nam i my ich wszystkich, bo teraz K my i wiecznie TKM, to ona w pewnym momencie ma pewien problem, że coraz więcej ludzi, coraz więcej jednostek wypada poza nawias i w pewnym momencie jest ich tak dużo, a i tak dużo ludzi się zaczyna bać, że wypadną poza nawias, że się władza kończy. I tak już nieraz moim zdaniem to jest bardzo ważny przyczynek do zrozumienia, dlaczego w Polsce się w ogóle ta władza czasami zmienia, że w pewnym momencie po prostu ten TKM-izm zaczyna być za bardzo zawężający i za dużo osób się wykopuje po prostu poza boisko.
No i tego, no mam wrażenie, że
No pan Trela, moim zdaniem pan Trela to po prostu od jakiegoś czasu, od dawna, po pierwsze, <laughs> nie, to oczywiście jest bardzo wyrafinowana teoria, ale ja bym przypisał mu trochę prostsze inklinacje.
a może to jest agent Kaczyńskiego, słuchaj. Może on ma to po prostu celowo zdemaskować ich, bo
Moim zdaniem po pierwsze ma tego rodzaju umysłowość i to jest najważniejsze, ale po drugie on <laughs> no to, ale ewentualnie i namiastkę.
śmiało powiedziane z tą umysłowością.
Natomiast ten profil ma, można powiedzieć, psychologiczny. Natomiast drugą sprawą jest to, że on od dłuższego czasu, moim zdaniem, aplikuje do Platformy i stara się zachowywać jeszcze gorzej niż ci ludzie z Platformy. On jest gorszy od Tuska, od tam wszystkich ludzi.
On chce, znaczy, chce być lepszy.
Tam Szczerba przy nim to jest intelektualista.
No.
No to on jest naprawdę niesamowity, pan Trela, jeżeli chodzi o swoją prostotę też przekazu.
Na moim podwórku, się mówi hop do przodu.
No tak.
Że on jest taki hop do przodu właśnie.
No to
Chce być taki jeszcze bardziej do przodu niż te. A my tu gadu gadu, a zapomnieliśmy państwa poinformować, że telefon jest cały czas już do studia otwarty.
już nawet ktoś skorzystał.
I właśnie nawet żeśmy nie...
To może powiemy telefon, jaki jest jeszcze.
22 do Warszawy jest, a dalej jest, Wiktorze.
22 515 90 00, a teraz odbierzemy pierwszy telefon.
A pan Adam z Działdowa już nawet nie potrzebował, żeby mu podawać numer. Widocznie sobie zapisał przy naszych poprzednich audycjach, bo to jest ten sam numer.
Albo sprawdził w książce telefonicznej. Dzień dobry, kłaniamy się.
Nie wiem, czy jest, ale w internecie. Dobry wieczór.
Bonjour, panowie.
Bonjour, bonjour.
Bonjour, toujours. Czy pan mówi w tym kodzie, który w czasach mojej młodości obowiązywał? Bo żurem nazywano taki właśnie wyrób z owoców, warzyw i siarki i jak ktoś przychodził i mówił bonjour, to była taka sugestia, że może by coś jakiegoś właśnie żura kupić, a jak się opowiadało toujours, to znaczyło wchodzę, zrzucamy się. Ale to takie wspomnienie z młodości a propos tego wezwania Rafała Trzaskowskiego, pijcie krajowe wyroby, bo są dobre. <laughs> Już przepraszam, panie Adamie, słucham.
Panie Rafale, panie Wiktorze, szacunek dla was, bo robicie konkretną robotę, ale no ten pan Trzaskowski, no to tanie wina mi się kojarzy no, z naszym winem polskim, nic więcej.
No jakoś tak jest. Ja wiem, że są w Polsce hobbyści, którzy wyrabiają naprawdę bardzo dobre wyroby. Unikamy tego słowa na W, wie pan, bo to algorytm ma jakieś dziwactwa swoje,
Tak.
ale samo określenie polskie właśnie przetwory <laughs> owocowe kojarzy się no, z tym żurem. Tam zresztą jest dużo nazw.
Ale ja nawet...
Pryta, jabol, jabłcok, patykiem pisany, no jakkolwiek zwał.
Ale gdyby na przykład pan prezydent Trzaskowski zaczął przyświecać jakiejś marce, to na przykład mogłaby to być marka Czajka, którą znają wszyscy w Warszawie. Sądzę, że to byłby taki odpowiedni wyrób.
Mógłby być hicior. Znowu panu Adamowi przerwaliśmy. Dziękujemy za dobre słowo i słuchamy komentarza, z którym zapewne pan zadzwonił do nas.
No tak powiem tylko, że ten nasz <clears throat> kandydat na prezydenta, ten pan Trzaskowski, to mi się kojarzy z partnerem tej lalki Barbie. No, nie widzę go.
Z Kenem.
Prezydenta. Tak, no. Mamy czasy, jakie mamy, sytuacja jest coraz bardziej <laughs> napięta w Europie, na świecie. Potrzebujemy prezydenta, oto pan Jakubiak, pan Nawrocki.
Ale panie Adamie, Ken jest, no tak mi się wydaje, że laleczka Ken to jest, on jest takim dość odpowiednikiem dość wysokiego mężczyzny, a pan Rafał, prezydent Trzaskowski jest nawet jeszcze wyższy.
Tak, ale to nic do zaoferowania ten pan nie ma, no nic konkretnego nie powiedział. Gospodarka hamuje, no tak oglądam tu wiadomości, czy w Republice, czy tu panowie, tak z przymrużeniem oka, trochę w żartach.
Bo tu sytuację mamy no nieciekawą. Dużo ludzi zaczyna się martwić tym wszystkim coraz bardziej. <clears throat>
Nawet, panie Adamie, gdyby pan w TVN oglądał, to też by się pan dowiedział, że sytuacja jednak, no oni tak nie mówią otwarcie, ale tu się wychodzi z tego i też by się pan nie powiedział, co nie dowiedział, żeby Rafał Trzaskowski powiedział coś na ten temat, bo no wrócę do tego, co mówiłem na początku, dla mnie jest naprawdę największą zagadką, największą niespodzianką.
Nie.
No nie to, że tak jak pan powiedział, no w czasach, bo to jest chyba dla wszystkich oczywiste, wojna trwa, będzie się nasilać, trwają rozmaite kryzysy i w Unii Europejskiej, i u nas w Polsce to się też odbija, poziom życia spada. No nie są to czasy, kiedy od prezydenta się oczekuje, żeby był ładny po prostu i niczego więcej, bo wszystko dobrze idzie, on będzie tylko do reprezentowania nas. Ale moje pytanie znaczy, dlaczego sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego i on sam uparcie robi mu właśnie taką kampanię, żeby przekonać wszystkich, nie że on coś ma do powiedzenia, nie że on coś poprawi, nie że on coś, tylko że on jest ładny i że jest taki elitarny, językami mówi.
Ale bo
Morina czytał po angielsku, po francusku, ktokolwiek to jest ten Morin.
jakoś
Zawsze.
pan Adam mnie zainspirował tym Kenem, bo też sobie przypomniałem drugą rzecz, że ten Ken to jest taki szczupła raczej. Barbie zresztą jest bardzo szczupłą lalką, ale Ken były oto awantury, że dziewczynki się upodobniają do Barbie i się głodzą.
A co ty się...
No a Ken też jest dosyć szczupły, a pan Rafał Trzaskowski też jest szczupły, bo nawet miał taki pas miał specjalny, żeby odpowiednio wyglądać.
No dobrze, ale dlaczego właśnie, może pan Adam ma jakiś pomysł, no, dlaczego jego sztabowcy mu to robią? Dlaczego mu robią taką kampanię, która jest naprawdę kampanią nie na te czasy, delikatnie mówiąc?
No, tak przywołałem do Kena, tego naszego kandydata, bo kojarzę te reklamy z tymi lalkami, jak kiedyś były, jak młodszy byłem i z taką sztucznością, z takim napompowaniem, nic ten pan nie ma do zaoferowania, tak jak lalka, pusty w środku, no pustak, tak. No przepraszam, że takiego słowa użyłem.
A może, nie no, w pełni ja po prostu rozważam różne aspekty tego kenizmu Rafała Trzaskowskiego, ale zastanawiam się nad jeszcze taką jedną rzeczą, a może po prostu oni są już na tyle pewni zwycięstwa w sytuacji, kiedy mają te media, mają no, demokrację walczącą, czyli mogą robić z prawem, ze wszystkimi instytucjami, co chcą, że mają dokładnie tak, jak ktoś przeszkadza, to jak ktoś przeszkadza, to zrobią z niego ruskiego szpiega albo złodzieja, albo jak już nie będą nic mieli, to zrobią bandytę, bo kogoś popchnął.
Wszystkich mogą wsadzić do więźnia, sędzia w razie czego zawsze klepnie pod byle głupim zarzutem.
No więc kto go atakował. No więc w ten sposób może uważają, że mogą, że Myślę, wpadki wyborcze i tak wygrają, albo najwyżej unieważnią wybory.
Może. Ale pan Adam już się niestety rozłączył.
Co pan sądzi o tym? A, pan Adam się... Ja tu długie pytanie zadałem, ale...
Czy linia się zerwała? Przepraszamy bardzo, jeżeli to nie była pańska decyzja, panie Adamie. No, technika niestety bywa przeciwko nam, jak to w Misiu kiedyś mówili, ale ja mówiłem o tym duchu tej ciężarnej zakonnicy, która się nosi, przywołując kampanię Bronisława Komorowskiego. Pozwoliłem sobie nawet na taki komentarz, że tak naprawdę Rafał Trzaskowski to po tych Gliwicach widać, ale i po wcześniejszych jego działaniach, że to tak naprawdę nie jest kandydat PO. To jest kandydat nieboszczki Unii Demokratycznej. Tak samo jak był Bronisław Komorowski, jak poprzedni kandydaci. Jest po prostu takie środowisko, które uważa, że jego główną cechą jest to, że ono jest lepsze. Po prostu jest lepsze od wszystkich innych. W związku z czym ich kandydat jest lepszy. I zdaje się, że nawet nie powiem uważają, mają to w takim odruchu kulturowym, że kampania wyborcza powinna polegać na tym, żeby po prostu wszystkim pokazać. On jest lepszy. To dlatego macie na niego głosować.
To myślę, że...
No po prostu widziałem, słuchałem tego przemówienia Rafała Trzaskowskiego i tak jakbym po raz po 10 latach znowu widział tego hrabiego z całej Polski, <laughs> jak on się sam wtedy przedstawiał, pan Komorowski, że po prostu to tak patrzcie, jaki jestem elitarny, no głosujcie na mnie, bo jestem elitą społeczną.
Mówię, ale... Mówię... Trochę jest to Unia Wolności, trochę jest to Warszawka. Że ja jestem mądrzejszy, ja jestem elitarny, ja jestem śmieszny, jestem dowcipny, tak? Rafał Trzaskowski <laughs> uważa się za bardzo dowcipnego człowieka. To moim zdaniem jest bardzo ciekawe, bo nie wiem, czy państwa bawią jego żarty, kiedy próbuje żartować, moim zdaniem jest taki trochę czerstwy, no ale jak to uważam, może to ja nie mam poczucia, humoru, bo wiesz co, ale cała ta konwencja była dosyć śmieszna, muszę przyznać.
No, Bonżuj cię nie rozśmieszył cię Bonżuj? Tak.
Tam było dużo fajnych żartów, tylko nie wiem, czy...
Chociaż chyba w sposób taki niezamierzony.
To trochę tak, trochę to była taka naga broń stworzona z konwencji albo sketch Monty Pythona, takie ministerstwo krzywych kroków. No pytanie, czy to było głupich kroków, no pytanie, czy to było do końca zamierzone.
Głupich.
Ja muszę powiedzieć, że ja się dosyć ubawiłem tą konwencją, bo rozmaite nieszczęścia były na tyle piętrowe i na tyle często się zdarzały związane z nią, że rzeczywiście ciężko było uwierzyć, że to wszystko jest przypadkowe. No ale jak widać, są tacy, którzy potrafią tak zrobić. Sądzę, że był to dobry prognostyk na temat tego, jakim na przykład byłby prezydentem Rafał Trzaskowski.
No,
Każdy dzień
coś nie coś o tym powiedział. To znaczy powiedział, że tak, że jak zostanie prezydentem, to po pierwsze podpisze, znaczy wcześniej powiedział, że po pierwsze zabierze order Macierewiczowi.
to jest w ogóle najważniejsza rzecz.
To jest najpilniejsze.
To jest najważniejsza rzecz dla polskiego prezydenta.
To jest najpilniejsze. Druga pilna rzecz, że język wprowadzi gwarę śląską, podniesie urzędowo do rangi języka, żeby stworzyć, że jest narodowość śląska, która ma pełne prawo do hajmatu swojego i także do swojego potem się zjednoczyć ze swoim tym, hajmat to jest to małe, a to duże to jak jest po ich niemu.
To jest też najważniejsze, to jest kolejna rzecz bardzo ważna dla Polski, tak. W ramach jednoczenia.
Z Vaterlandem, no powiedzmy, żeby się z tym Vaterlandem swoim zjednoczyć.
Z Vaterlandem, no. Ale to, no tak, a przy okazji oczywiście wykopać tych, którym to będzie przeszkadzało, tych Ślązaków, którzy nie są takimi Ślązakami, jak definiuje ich Platforma Obywatelska, czyli Niemcami.
No bo to gorole są. Bo to są gorole. I co tam? Powiedział, że tym razem to już te 100 konkretów to będzie nie na 100 dni, ale w ogóle na pierwszy dzień. Już w ogóle, że mamy zrobić tak, że będą gotowe ustawy. Ludzie kochani, ja bym chciał mieć złotóweczkę, że przez 30 lat, jak jestem dziennikarzem, bo zacząłem w pierwszym numerze tygodnika Najwyższy Czas z 91 roku, to można sobie policzyć, ile lat ja już się tym zajmuję.
A to w ciągu...
I jakbym za każdym razem, jak słyszę te obietnice, że jak wygramy wybory, to mamy pełne szuflady ustaw i po prostu <laughs> następnego dnia już te wszystkie ustawy, za tych złotóweczek to już bym po prostu Elona Muska mógł wykupić prawdopodobnie. No może przesadzam, ale mógłbym spory pakiet akcji u niego nabyć. Za te opowieści, które naprawdę każdy z lewa czy prawa, te kocopały, mamy pełne szuflady ustaw, mamy konkrety, mamy, wiemy, dojdziemy do władzy. Doszli do władzy rok temu, zupa, prawda, kompletnie z tym i tym. I teraz wychodzi Rafał Trzaskowski i mówi, ale nie, ale teraz jak wygram, to już naprawdę będę miał gotowe ustawy, które natychmiast i między, no zaraz powiem, którą ustawę jeszcze, ale to kolejny temat, więc za chwilę.
Bo chyba przejdziemy za chwilę, chyba przejdziemy zresztą za chwilę do tego tematu. Czy chcesz wprowadzić nasze wisienki w ten sposób?
Tak, właśnie pomyślałem, że to jest nasza wisienka.
Ale Rafale, ja mam propozycję, żebyśmy zaczęli od twojej wisienki w takim razie, a potem przejdziemy rzeczywiście do wielkiej zmiany, która nastąpi za prezydentury Rafała Trzaskowskiego.
Dobra.
Ja nawet o tym nie wiedziałem, ale okazuje się, że cuda ekonomii się zdarzają i także do tego dojdziemy.
A ja zacznę od wisienki mojej, ponieważ, proszę Państwa, tak jak powiedziałem, ja najbardziej lubię śledzić takich niespecjalnie mądrych przedstawicieli strony przeciwnej, ale jest jeszcze coś ciekawszego niż przedstawiciele niespecjalnie mądrzy, mianowicie przedstawiciele niespecjalnie mądrzy, którzy są jeszcze do tego autorytetami moralnymi i legendami. I to jest, proszę Państwa, odezwał się legendarny Władek, jak go nazywali w mediach, czyli legenda Solidarności, legendarna legenda Solidarności Władysław Frasyniuk zajęła stanowisko w ważnej sprawie społecznej.
Zazdrość przez Rafała przemawia.
Skandaliczne zachowanie obecnego rządu. Zobaczcie Państwo, on krytykuje obecny rząd. Za co? Za atakowanie młodych ludzi, którzy wyszli nie w swoim imieniu, a w obronie nas wszystkich, powiedział Władysław Frasyniuk, odnosząc się do protestów ostatniego pokolenia. To jest głupia obietnica, że nie jest to ostatnie pokolenie idiotów niestety, bo to jest zjawisko odwieczne i w następnym pokoleniu też niestety będą tacy.
Aczkolwiek uwzględniając ich podejście do prokreacji, to w ich przypadku akurat może to się zdarzyć.
Nie, ale to ja nie mówię, że to będą po nich odziedziczą, ale no dobra. Traktowanie ich z buta nie jest przejawem siły, jest przejawem słabości. Bije się. Kto ich bił? Bo były szef Unii Wolności, Frasyniuk, co ty...
Pleciesz. Kto bił tych szczeniaków?
No, kierowcy ich tam ściągają, no.
Oni się... Ale na razie jeszcze chwalić Boga, no policja, która się...
A niech...
Bo chodziło, było tylko tyle, że Donald Tusk jak zobaczył, jak bardzo to jest wkurzające i jak bardzo ludzie już mają dosyć tej gówniarzerii rozwydrzonej, to zapowiedział, że te surowi będziemy zakazywać.
No... Ojoj.
Guzik z tej surowości wychodzi jak na razie, bo oni se robią co chcą. 50 razy już robili ten bardak w Warszawie i jeszcze znajdują się, że naprawdę powyżej 20 roku życia nie znajdzie się nikt na tyle głupi, żeby uważał, że te protesty mają jakiś sens. Ja chciałem zadedykować tej dzieciarni taka była piosenka kiedyś zespołu Wały Jagiellońskie za mojej młodości, która właśnie tego typu protestach. Tam była jeden piekarz z Warszawy zapiekał gwoździe w kajzerkach, chciał w ten sposób zaprotestować przeciwko rządom Gierka.